Witam z trasy do Puszczy Słupskiej. Dzisiaj jest... Który to dzisiaj jest? 7 chyba? 8 października. Sprawdziłem aż datę. Jest godzina za 5 szósta, ale wieczorem, czyli 17:55, 9 stopni ciepła. Na parkingach na razie nic. Piątek. Zobaczymy. Ale o tej porze to na parkingach i tak nikogo nie będzie. Za pół godziny będzie noc. Na parkingu <clears throat> zero grzybiarzy. Czas ruszać. W lesie mróz. No prawie mróz, bo bardzo zimno. <clears throat> Ale tutaj przydrożne jakieś maślaki. Ciekawe, co one warte są. Jeszcze nie zmarznięte. Ten dobry. Ten dobry. Ten pogryziony. Zobaczymy. Trochę ich tu jest. W puszczy jest strasznie zimno. Coś tak czuję, że w nocy będzie pierwszy tej jesieni przymrozek. Ale jak jest czyste niebo, wiatru nie ma. No i to już jest październik. Zaawansowany październik. 8 dzień. Kozaczek. No to mogą już być przymrozki. Puszcza Słupska. Nazbierałem trochę kozaków, trochę maślaków, kilka podgrzybków. Myślałem, że się borowiki już nie wyprowadziły. A tu proszę. Jest i prawdziwek. Jest prawdziwek, czyli można wracać do domu. Skoro jest prawdziwek. Proszę zobaczyć, jaki spóźniony w tym sezonie jest wysyp czerwonych kozaków. Tak narzekałem, że ich nie ma. Może nie tyle narzekałem, co się dziwiłem. A teraz proszę. Dostały wody, dostały deszczu, brzuski i ruszyły kozaki. Pojawiły się bardzo późno, bo to są w połowie października, zazwyczaj te grzyby są latem. Mroźna noc październikowa. A tu pod brzozą schowany nie kto inny jak prawdziwek. O, ten jest ładny. To mi się podoba. Ciekawy egzemplarz.
Nocna Puszcza Słupska. Ta straszna nocna puszcza. Cicha, ale w tej puszczy dzisiaj przepiękny grzyb. Co to jest za grzyb? To będzie chyba sosnowy borowik. Tak. Bardzo ładny okaz. Nie spodziewałem się sosnowego w październiku. Naprawdę jest przepiękny. Bardzo ładnie tu rósł. Ale to już są chyba ostatnie prawdziwki, bo jest tak zimno, że ho, ho, ho. On naprawdę jest piękny. Grzybobranie udane. Jak na nocne grzybobranie, no bo jak ktoś o 19 praktycznie godzinie jeździ w połowie października na grzyby. Gdybym przyjechał w dzień, to dwa kosze spokojnie bym nazbierał, albo i więcej. A tutaj w nocy to już nie jest robota. Zimno, strasznie zimno. Jest tak zimno w puszczy, że jest zima. To już nie jesień, a zima.